Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł Zwierz, reprezentuję firmę Manufakturę w Bo- w Bolesławcu. Chcielibyśmy bardzo serdecznie zaprosić Państwa do naszego ogródka ceramicznego, gdzie promujemy naszą nową kolekcję Blue and White. Podczas y, naszych warsztatów Państwo mogą się zapoznać z technologią produkcji naczyń kamionkowych naszej firmy Manufaktura. Na ogródku mamy wiele przygotowanych atrakcji dla starszych dzieci i młodszych. Tuż za mną widać, jak panie malują, czyli zapoznają się z procesem stempelkowania naczyń ceramicznych. Oprócz tego mamy również inne atrakcje, konkursy, zabawy. Jest klaun, który proponuje dla młodszego pokolenia wiele również atrakcji, zjeżdżalnie, konkursy. Także zapraszamy jeszcze raz bardzo serdecznie do odwiedzenia naszej firmy. Poza tym oczywiście w naszych punktach sprzedaży dostępne są wszystkie nasze nowe kolekcje. W tym roku, tak jak już wcześniej wspomniałem, jest wszyscy jesteśmy pomalowani na niebiesko. To znaczy, że ten nasz katalog Blue and White i kolekcje, które się w nim znajdują, są dostępne, dostępne w sprzedaży. Bardzo gorąco zachęcam do zapoznania się z tymi naszymi nowymi kolekcjami, bo naprawdę budzą bardzo duży podziw. Te kolekcje zostały wyróżnione wieloma, wieloma y, nagrodami. Y, dwie bohaterki tego, tej kolekcji to jest pani główna projektantka, pani Magdalena Gazur, która od wielu lat związana z projektowaniem w naszym zakładzie zaproponowała kolekcję Modern. To jest połączenie różnych kresek i kółek, tak jakby w alfabecie Morsa, i to wszystko zostało przełożone na nasze naczynia wypełnione pięknym kobaltowym kolorem. Kolejna bohaterka to pani Dorota Koziara. Pochodzi ona z Polski, ale na stałe mieszka w Mediolanie, gdzie uczyła się projektowania wzornictwa przemysłowego, przemysłowego u ikony designu światowego Alessandro Mendiniego i zaproponowała nam kolekcję Renesans. To są, tak jak w kolekcji renesansu, epoki renesansu, różne połączenia kresek zaokrąglonych linii, które tworzą niepowtarzalny charakter tej kolekcji. Ona również zawiera oprócz koloru kobaltowego również inne desenie i odcienie naszych pięknych kolorów, ponieważ w tej chwili firma Manufaktura oprócz kolorów typowych dla bolesławieckiej ceramiki, pawich oczek, to jest to pełna gama koloru, kolorystyczna, która nałożona monochromatycznie na nasze kształty tworzy niepowtarzalne wrażenie. I tak właśnie pani Dorota to spostrzegła i zaproponowała naszym klientom, partnerom, żeby zupełnie spojrzeć na Bolesławiec z innej punktu, innego widzenia. To jest tak zwane odrodzenie kolekcji renesansu, to jest odrodzenie naszego Bolesławca, ponieważ nie tylko folklorystyczne dekoracje są z nami związane. Bolesławiec jest bardziej wszechstronny. Kiedyś produkowano szkliwa, jednokolorowe, więc to jest takie też nawiązanie, ale w nowej formie pokazanie, że rzeczywiście Bolesławiec może być inny, nowy, skierowany do współczesnego odbiorcy i tymi wszystkimi kolekcjami udowadniamy, że jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o wzornictwo przemysłowe w Bolesławcu. Dostajemy ogromne wyróżnienie, wiele nagród. O, nagroda Trendy dwa tysiące szesnaście we Frankfurcie jest tego niezbitym dowodem. Teraz kolejną wystawę mamy w Łodzi, na Festiwalu Designu w Łodzi. Dostaliśmy nagrodę Must Have, to jest najwyższe wyróżnienie w dziedzinie projektowania i tam również będziemy promować kolekcję Blue and White, więc wszystko to, co Państwo tutaj zobaczycie, naprawdę podczas Święta Ceramiki zostało wielokrotnie nagrodzone i jesteśmy z tego ogromnie bardzo dumni i dziękujemy naszym wspaniałym projektantom.